Cześć, miło mi Was z powrotem gościć na kanale Siecioweczka. Jak zwykle wracam do Was z modą, ze stylizacjami. Tym razem wiosennie. Na dworze jest już coraz cieplej. Naprawdę robi się miło, przyjemnie i w końcu zima jest już w odwrocie. Ja postanowiłam zrobić kilka stylizacji wiosennych w modnych w tym sezonie kolorach i tym samym będzie też trochę brązu, ale też niebieskiego, zobaczycie zresztą. Stylizacje przygotowałam raczej takie na luzie, dresowe, codzienne i zapraszam. Pierwszą stylizację przygotowałam z dresu dostępnego w Zarze. Był on na wyprzedaży po zimie, ale zainspirował mnie właśnie do kupienia go na wiosnę. Dres jest w bardzo fajnym brązowym kolorze. W sumie brąz wraca, wrócił w tym sezonie, więc warto to wykorzystać również na wiosnę. Myślę, że ten dresik jest bardzo fajny. Jest miły, wygodny, a zarazem też ma coś w sobie takiego trochę eleganckiego, jeżeli można to powiedzieć o dresie. Można go różnie też wystylizować. Ten dres nie ma takiego pluszowego podbicia od środka, więc nie jest zbyt grzejący i wydaje mi się, że właśnie na sezon wiosna-lato będzie bardzo fajny. Myślę, że ten dres najlepiej wygląda zestawiony właśnie w komplecie. Bluza plus te spodnie na troszeczkę chłodniejsze dni. Ja bym dostylizowała go jeszcze z ramoneską, która też jest dostępna w Zarze. Naprawdę dobrze się ją nosi. Moja ramoneska jest w rozmiarze M, natomiast można ją nosić tak, ma dość długie rękawy M K, w ogóle jest taka dość obszerna. Podwinę te rękawy troszkę, nie za dużo, ale tak pokażę nadgarstki. Ramoneska jest brązowa, nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze, ona nie jest czarna, jest w takim fajnym ciemnym brązie i myślę, że do dresu takiego brązowego świetnie wygląda. Dorzucę też dwie torby na zakupy. Jak, jeżeli jesteśmy w dresiku, to idziemy na zakupy, więc torba w panterkę Torba jest z Bershki. Akurat ją kupiłam na wyprzedaży jesiennej. Za dosłownie parę złotych. One były dość drogie, te torby. Jednak ja chyba za dwadzieścia złotych ją kupiłam. Naprawdę świetna. Wykorzystuję ją często na zakupy. I z brązowym lookiem wygląda naprawdę fajnie. Do tego torebka w idealnej jak dla mnie wielkości. Bardzo pojemna, bardzo fajna i ma taki, wiecie, taki prosty krój, który może nie wzbudza jakiegoś zachwytu, takiego wow, jednak robi robotę. Na nogi New Balance, czarne, bardzo fajne według mnie, bardzo wygodne. Jeżeli szukacie świetnych czarnych butów, to te New Balance polecam. Są w takim trochę piłkarskim kroju, um, które są naprawdę bardzo modne w tym sezonie. No i stylizacja gotowa. Kolejny dres. Jest to dres z Zary i bluza jest w rozmiarze M, spodnie są w rozmiarze S. Dres jest fajny, dość luźny. Ten w porównaniu do brązowego dresu jest dużo cieplejszy, bo jest podbity naprawdę takim fajnym, solidnym puchem. I skład, muszę przyznać, tego dresu też jest fajny, ponieważ jest tutaj dwadzieścia procent poliestru i osiemdziesiąt procent bawełny, więc już no, czuć, czuć, że jest taki lepszy jakościowo. Naprawdę przyjemny, miły, fajny. To jest dresik z tej serii N F L w Zarze, no taki trochę młodzieżowy, ale spodobał mi się.
Czuję się w nim naprawdę tak luzacko, fajnie. Jest to dres z nowej kolekcji, więc powinien być spokojnie dostępny. Do tego dresu dobrałam moje białe Nike Cortezy, ale wiecie, jest to stylizacja na wiosnę, już w samym tym dresie jest mi dość ciepło. Jednak, wiecie, czasami temperatury są takie średnio wysokie, więc mam tutaj kurtkę skórzaną. Akurat w czarnym kolorze. Myślę, że fajnie wygląda. Jest to skórzana bomberka z Oknika. Ja ją kupiłam na Zalando. Nie wiem, czy jest jeszcze dostępna. Do tego też dorzucę moją torbę z Wenecji w szarym kolorze. Żeby, wiecie, nie było za czarno, to dorzucam torbę szarą. I w sumie jestem gotowa do wyjścia. Moje okulary. A, jakby było na przykład tak chłodno, że trzeba dorzucić czapkę, to nawet mam w torbie, słuchajcie, bo ostatnio nosiłam do dresu. Mam pasującą czapkę w kolorze niebieskim, taki bardziej granat, żeby nie było identycznie. Jest to czapka cztery F, cztery F, cztery F. No, na głowę. Słuchajcie, jak komuś w uszy zimno, no to jest czapeczka zapięta, ciepło. I idziemy po zakupy. Kolejna stylizacja, nieco podobna do poprzedniej, jednak z dresem Adidasa tym razem, też w kolorze niebieskim.
Do tego dobrałam z nowej kolekcji koszulę jeansową z Zary. Koszula ma taki trochę krój pomiędzy kurtką jeansową a właśnie taką typową koszulą. Jest krótsza. Fajna, nie trzeba jej wkładać do środka. Jeans jest miękki, ale nie jest to taki cienki koszulowy jeans. Podoba mi się takie zestawienie. Luźne, ale wiecie, tutaj taka nowoczesna koszula jeansowa. Fajne spodnie. Świetny jest ten niebieski kolor tych dresów, tych spodni Adidasa. Do tego dobrałam znowu Nike Cortezy, które świetnie po prostu grają z takimi stylizacjami. Są też bardzo wygodne, także jak sobie szukacie fajnych butów na wiosnę, to te polecam, są sto procent skórzane. Tym razem pomyślałam, że może założę taką bomberkę. Jest to kurtka, ale kurtka z zeszłego roku, ze Stradivariusa. Ma delikatną pichówkę, ona nie jest gruba, jednak troszeczkę ociepla. E, fajna, na takie chłodniejsze właśnie wiosenne dni. Bardzo mi się sprawdza. Kolor bardzo neutralny, pasuje do wielu innych kolorów, czy do e, brązu, z tym brązowym dresem też by fajnie korespondowała, z niebieskim. Naprawdę do wielu rzeczy pasuje. Także kurteczka, dresik, torebeczka. Dam znowu tą szarą. Ona jest w takim właśnie chłodnym, neutralnym kolorze. Biżuteria oczywiście srebrna. Do niebieskiego wydaje mi się, że srebrna będzie jak najbardziej współgrała. Jakoś tak nie za bardzo widzę złoto z niebieskimi dresami. Natomiast szara torebka, żeby też za mocno nie kontrastowała.
Były to propozycje na wiosnę, dresowe, casualowe, luźne, na co dzień, z modowym vibe'em, trochę może odważniejsze, a może i nie. To zależy. Zależy, jak do tego podchodzimy. Natomiast fajnie, myślę, że fajnie jest właśnie mieć takie dresy, w których możemy chodzić zarówno po domu i nie przebierając się wyjść po zakupy. Więc z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!